Właśnie sprawiłem sobie prezent i odebrałem stuningowany samochód. A wy, panowie, jeżeli chcecie sprawić prezent swojej drugiej połówce, to kupcie jej olejek pherostrong Limited Edition for Women i zróbcie jej zmysłowy masaż. Zapraszam też na profil Instagram pherostrong.pl i pamiętajcie również o kodzie rabatowym wojtek10, gdzie otrzymacie 10% zniżki na wszystkie produkty na stronie pherostrong.pl.